Witam Was serdecznie. Słuchajcie, jestem w miejscu, w którym, no, z tego co policzyłem, nie byłem siedem lat. siedem lat w miejscu, w którym zaczęła się moja przygoda e, ze zrzutami. E, zaczęła się to przygoda w trzynastym, tak, w trzynastym roku. Możecie zerknąć na moich filmikach, pierwszych filmach, których podnoszę e, tyki jeleniowe. No i zobaczcie, jaki prezent, jaki niesamowity prezent. Jestem dosłownie jakieś sześćdziesiąt, pięćdziesiąt metrów od miejsca, gdzie znajdowałem, zna-, znalazłem dwie tyki potężnych byków w trzynastym roku. Spójrzcie, co widzę tam. Niezły widoczek, co? No słuchajcie, jestem pełen szczęścia, że, że coś mnie podkusiło, żeby odwiedzić tutaj swoje stare tereny. No nie było mi tutaj siedem lat. Tak jak wcześniej wspomniałem, to był początek zrzutów. No widzicie, jaka piękna tyka, też w moim guście, bo korona jest rozgałęziona nierównomiernie. No, no, jakiś cudeńko leży, słuchajcie, no <laughs> ja piórkuję. Jestem w szoku, no naprawdę, naprawdę cieszę się, że podkusiło mnie coś, żeby tutaj przyjechać, powędrować. Ja już dobre jedenaście kilometrów zrobiłem. Kurde, no słuchajcie, no leży tyka, podnosimy, zobaczymy co to. Ładna, gruba, ładne uperlenie. Mm, idziemy, podnosimy, no. Szczęście. Uff. <laughs> No oczywiście z tego roku też czternastak, tak jak mój pierwszy, tylko że to już nie jest harpagan. No ale genetycznie fajny byk, bo zobaczcie, ładna tyka, nie jest za długa, troszkę waży, tutaj grubiutka, piękna, super tyczka. Wtedy pamiętam, była ostra, potężna zima, no tam dobre dwadzieścia na minusie było, no mówię, to było osiem siedem lat temu, a te zimy tak mniej więcej się kończyły. A tutaj dzisiaj prezencik pamiątkowy, czternastaczek, ładna korona, no, z mojego ulubionego miejsca, w miejscu, w którym tak naprawdę zaczynałem podnosić zrzuty, zbierać tyki.